trudnym klientem, sama takie schematy pokazuję, ponieważ one w pierwszym etapie pomagają osobie, która kompletnie nic nie, jeszcze nie wie w tym temacie, pomagają, dają dobry start.
Mhm.
Natomiast drugim krokiem jest już zagłębienie się w przyczynę problemu i w tym, jak go rozwiązać, nie schematycznie, tylko po prostu swoim nastawieniem i swoim myśleniem.
Mhm.
I w tym pomaga fantastycznie trening uważności. I co więcej, oprócz tego, że powinniśmy sami go w sobie trenować, to powinniśmy naszym klientom pokazywać tą drogę, że oni też mogą to trenować i mogą też się w tym temacie rozwijać, bo to jest branża, branża wellness, branża spa.
Mhm. Dobra.
My powinniśmy edukować naszych klientów, jak sobie radzić ze stresem, a nie tylko oklepać go i zamknąć w tym jednym pomieszczeniu, wypuścić gościa, mhm.
Tak. Mhm. Mhm.
bo on jutro wróci do pracy i on jutro będzie z powrotem narażony na te same stresy.
Dobra, rozumiem, że waszym zdaniem to jest taki trend na dwa tysiące dwudziesty rok główny, tak, który będzie gdzieś tam widoczny, czy już go pewnie widać, e, czyli nie, mm, nie wiem, nowe urządzenia, nowe wynalazki, nowa technologia, e, tylko właśnie na praca tak naprawdę z, no, z drugim człowiekiem, ale w sensie takim trochę z sobą, tak, przede wszystkim, bo to od tego trzeba zacząć, tak jak sobie tutaj powiedzieliśmy, tak, ale z drugim człowiekiem po to, żeby rzeczywiście jego doświadczenia po wizycie u nas, po tej usłudze, którą wykonywaliśmy, tak, no były bardzo, bardzo dobre.
Mamy dwa trendy. Mamy w tej chwili wchodzące bardzo mocno na rynek już od jakiegoś czasu i tutaj są potwierdzenia badaniami głównie ze Stanów Zjednoczonych, jak te trendy się rozwijają.
Mhm.
Jeden to jest bardzo technologiczny, czyli wszechogarniająca nas wokół technologia i mnóstwo sprzętów, mnóstwo urządzeń, które upiększają, odmładzają, powodują, że jesteśmy zewnętrznie ładniejsi.
Mhm. Mhm.
Okay? Natomiast jest drugi, jednocześnie jakby w opozycji, rozwija się ta naturoterapia, która pokazuje, słuchajcie, no może jednak nie tylko technologia, może nie tylko, tylko ten wygląd jest ważny,
Dokładnie. Mhm.
Mhm.
natomiast zwróć uwagę na naturę i na wnętrze i na swój własny spokój, ponieważ nadmiar technologii i szybki rozwój, w którym dzisiaj funkcjonujemy, generuje niesamowitą ilość stresu.
Mhm. Mhm.
Dlatego jeżeli te dwa trendy się zrównoważą, uzupełnią, to będzie rewelacja.
Mhm.
Jeżeli któryś przeważy tylko i wyłącznie, no to y, może to stanowić dla osób, które nie umieją tego zrównoważyć, spory problem.
Mhm. Mhm. No dobra, słuchajcie, sprzęt można sobie no, kupić po prostu i tyle, nie wiem, przeszkolić szybko personel z obsługi tego sprzętu i w zasadzie voilà, wykonywać zabiegi, tak? Natomiast tutaj właśnie o tym dogadzaniu, ale takim psychicznym, psychologicznym, tak, naszym gościom, no to już jest chyba większa szkoła jazdy.
To prawda.
I jak podejść do tego tematu, bo jak mamy teraz właścicieli właśnie spa, day spa czy, czy spa hotelowych, no to trochę podpowiedzmy im, tak, rzeczywiście, jeżeli chcecie postawić na to, aby te guest experience, tak, którym gości, którzy przyjeżdżają, te doświadczenia podnieść na zupełnie inny poziom i właśnie chcemy ten mindfulness u nas wprowadzić, od czego trzeba zacząć?
Trzeba zacząć po prostu od szkoleń i od y, ociupinki cierpliwości, ponieważ to nie są y, takie szkolenia typowe.
Mhm.
To nie jest tak, że się przychodzi, dostaje się całą masę narzędzi i od razu można to wykorzystywać.
Mhm. Mhm.
Mindfulness bazuje na czymś takim, co się nazywa neuroplastyczność naszego y, mózgu. I to wymaga cierpliwości, i to wymaga pewnej konsekwencji. Dlatego zwykle zaczynamy od tych osób, które pracują bezpośrednio z klientami, ale tak naprawdę warto objąć tym szkoleniem tak naprawdę całość osób zarządzających, nie tylko pracujących bezpośrednio z klientami, ponieważ to powoduje, że my kompletnie inaczej zaczynamy podchodzić do stresu, zupełnie inaczej radzimy sobie z trudnościami, zupełnie inaczej szukamy naszych potrzeb i zupełnie inaczej zaczynamy się dogadywać.
Mhm. Mhm.
Dzięki temu nie dość, że wzmacniamy własną świadomość, świadomość całego zespołu, budujemy w ogóle fajne zespoły, w których zupełnie jest inna komunikacja na szczeblu menadżer, pracownik.
Mhm.
Tak? Zespoły, w tych zespołach nie ma takiej dużej rotacji zatrudnienia, co sami wiecie, w każdej branży jest właściwie niezbędne, żeby, żeby to dobrze szło do przodu, ale również zupełnie inne spojrzenie na pieniądze, na zarządzanie czasem, właśnie zarządzanie finansami.
Mhm.
To jest naprawdę niezwykle istotne, żeby zacząć wprowadzać tego typu programy od obsługi, tak?
Mhm.
Od osób, które, które bezpośrednio pracują. Natomiast te programy na ogół nie są jednorazowe. To nie jest tak, że wpadamy, robimy jeden warsztat, już wszyscy są przeszkoleni.
No właśnie miałem o to zapytać, tak? Mhm.
Nie, zwykle to są programy, które trwają około, to są takie cztery pięć spotkań, ale pomiędzy tymi spotkaniami niestety osoby, które są w czasie takiego szkolenia, muszą włożyć trochę własnego wysiłku, ponieważ bez tego tak naprawdę nie będzie konkretnych osiągnięć.
Mhm.
Natomiast to można spokojnie i cierpliwie wprowadzać.
Mhm.
I naprawdę warto, ponieważ jakość obsługi i jakość czucia się danego klienta w, w, w takim miejscu będzie zupełnie inna.
Mhm. No jeżeli jeszcze do tego, tak jak powiedziałaś, dochodzi element, że takie zespoły, w takich zespołach jest mniejsza rotacja, no to też jest, myślę, bardzo ważny argument dla osób zarządzających, tak?
Bardzo ważne, absolutnie, tak.
Rozumiem, tworzy się zupełnie inna atmosfera pracy.
Tak. Mhm.
To jest kluczowe, która się przelewa na gości, tak? Na klientów, których obsługujemy.
I jako trener biznesu spa y, widzę dużo jeszcze szerszy, głębszy aspekt biznesowy w tym, ponieważ y, każdy, kto się zajmuje troszeczkę negocjacjami, wie, że udane negocjacje to jest win-win.
Mhm. Mhm. Mhm.
Każda strona czuje się wygrana po zakończeniu negocjacji. I właśnie ten trening uważności to daje zarówno personelowi, jak i właścicielowi, że potrafi komunikować się na tym poziomie win-win, zarówno z klientem, jak i z personelem.
Mhm.
Czyli budujemy, tak jak powiedziała Monika, bardziej wydajne zespoły, Co się przekłada na nasz komfort, ale też bardzo mocno na pieniądze, ponieważ dzisiejszy pracownik, wiemy, że mamy cięższą sytuację, trudniej go zdobyć, trudniej go utrzymać dłużej w pracy.
Mhm. Mhm.
I y, mamy właśnie wyniki badań ze Stanów Zjednoczonych płynące, że całe nowe pokolenie, które wchodzi na rynek pracy, to nie są osoby, które skupiać będą swoją uwagę na posiadaniu. To są osoby, które będą skupiać uwagę na byciu. To są
Na doświadczeniu.
Na
na
Mhm. Mhm.
doświadczaniu, tak.
doświadczeniu.
Mhm.
I jeżeli my prowadzimy właśnie usługi stanowiące doświadczanie, tak? My dajemy ludziom usługi yy, doświadczające nie tylko efektu na skórze, ale całego doświadczenia relaksu, spokoju, rozluźnienia.
Mhm. Mhm.
Tak, zatrzymania, bycia w tym momencie, tak.
I my tego uczymy, także tak naprawdę ta branża powinna być pierwszą branżą w Polsce, która poza trenerami, jakim jest Monika, będzie propagować te rozwiązania i je wprowadzać, a to się przełoży bezpośrednio na ilość chętnych pracowników i na zmniejszenie rotacji.
Mhm. Mhm.
I dostosowanie też do poziomu nowego pokolenia, czyli właśnie tego bycia, a nie mienia.
Okej, czyli mhm. Czyli to tak naprawdę tam, no, według tego trendu to będzie rok inwestycji niekoniecznie w technologię, znaczy ono oczywiście taki jest, no bo tak i, i, i będzie.
Ono będzie też. <laughs> Będzie obecna równolegle, podejrzewam.
Tak, dokładnie, ale jakby no, pojawia się bardzo mocny trend inwestycji w ludzi, w ich świadomość, w ich świadomość, dobre samopoczucie, komfort psychiczny, który ma się przelać na klientów.
Tak. Tak. Absolutnie tak.
Mhm.
Tak, i myślę, że ten rok będzie przełomowy w Polsce w tym temacie, natomiast nie będzie jedyny. Ten trend będzie jeszcze trwał kilka lat, także inwestycje, to co powiedziała Monika, to nie jest jedno spotkanie, to nie jest jedno
Mhm.
Nie.
Mhm.
ośmiogodzinne szkolenie. To jest proces. Zmieniać swoje nawyki, swoje myślenie to jest najtrudniejsze, co możemy w życiu zmieniać, tak?
Mhm.
Łatwo jest zmienić kolor ściany, łatwo jest zmienić samochód.
Mhm.
Wszystko tylko potrzebne są pieniądze i trochę, trochę pracy i jest to proste.
Tak jest.
Natomiast zmienić swoje myślenie, zmienić swoje nawyki, zmienić swoją komunikację, która wcześniej była zupełnie inna, na nową, no to jest coś trudnego i to będzie trwało, to będzie proces.
Mhm.
Natomiast ten proces trzeba rozpocząć i ten, kto go rozpocznie już w tym roku, na koniec roku może spodziewać się, że będzie mieć świetny zespół i przestanie narzekać, tak jak zapewne słyszałeś w zeszłym roku od wszystkich hotelarzy, z którymi rozmawialiśmy i nie tylko hotelarzy, że mają problem z za małą ilością pracowników i zbyt dużą rotacją wśród personelu.
Mhm. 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 Mhm.
Więc ci, którzy zaczną wdrażać to już teraz, na koniec roku na pewno te efekty zobaczą i będą cieszyć się nimi i czerpać zyski przez kolejne lata, bo ten trend się nie skończy w ciągu ani roku, ani dwóch, ani nawet i trzech, tak?
Mhm. To prawda. To prawda.
Tak, a u nas dopiero startuje, właściwie pączkuje, można powiedzieć. Ja dopiero miałam, nie wiem, jakieś pierwsze kontakty z hoteli, które są zainteresowane, żeby wprowadzić mindfulness do szkoleń, bo to od tego trzeba zacząć, a później ewentualnie wprowadzać to również do, wpasowywać to w jakieś zabiegi, tak?
Mhm.
Czy nawet stosować takie miejsca, takie zielone strefy, gdzie są osoby, które również prowadzą dla klientów tego typu zajęcia.
Mhm.
I naprawdę warto, bo warto iść za tym trendem, Jest w tej chwili mindfulness w takich szkoleniach indywidualnych jest naprawdę na bardzo dużym poziomie już w Polsce i warto go też przerzucić do tej branży i nie zostawiać jej tak zupełnie obojętnej na tą zmianę, bo ta zmiana jest bardzo wyraźna.
Mhm. Mhm. Okej. No teraz gdyby ktoś z naszych słuchaczy no, chciał dowiedzieć się troszkę więcej na ten temat, porozmawiać z wami, pewnie z tobą głównie, Monika, na temat właśnie no, wprowadzania takich szkoleń, nie wiem, prowadzeniu personelu od tej strony właśnie takiej trenerskiej, jak on może się z tobą skontaktować, żeby, żeby porozmawiać?
Zawsze można mnie znaleźć na Facebooku. <laughs> Nie ma tutaj żadnego problemu.
Mhm. Okej.
To jest chyba dla wszystkich najwygodniejsze, najłatwiejsze. Prowadzę też, zaczynam prowadzić w tej chwili jest strona w budowie, która będzie dotycząca, dotyczyła mindfulness bezpośrednio w strefie beauty, więc też zachęcam, ona za chwilę ruszy, dosłownie za dwa trzy tygodnie i na pewno łatwo będzie mnie tam znaleźć.
Mhm.
Łatwo mnie też będzie znaleźć przez Anię, ponieważ wspólnie również planujemy szkolenia dla, szczególnie dla biznesu, dla tej kadry zarządzającej, jak wpleść mindfulness i jak sobie po- pomóc w, w tak trudnej roli, jaką jest zarządzanie dużym obiektem szczególnie.
Mhm. Mhm.
Natomiast łatwo mnie znaleźć poprzez Project Balance, to jest mój taki produkt, który, w którym prowadzimy właśnie razem z moją koleżanką szkolenia dla osób indywidualnych, dla firm, ale również właśnie będzie tutaj miejsce dla firm takich wyjętych troszkę i właśnie pod kątem tej strefy beauty, wellness.
Mhm. Mhm. No dobra.
Uzupełnię, że pierwsze wystąpienie takie szerokie dla branży beauty przygotowałyśmy z Moniką pod koniec zeszłego roku i już na kongresie Rentowne Spa Monika informowała
Tak. Zachęcała, tak.
Mhm.
właścicieli i menadżerów o tym, że można na ten trend, na mindfulness położyć większy nacisk i zyskać. Także jest to na pewno, był to początek naszej współpracy w tej branży, ale mhm. tylko początek i dużo więcej jeszcze przed nami, także wypatrywać naszej, naszych szkoleń będą i, i będziemy w tej branży działać razem, ponieważ nie wyobrażam sobie, żeby branża wellness była oderwana od y, psychologii.
Mhm.
Nie można, nie można skupić się tylko na sprzęcie.
E, obserwujmy, zobaczymy, jak to się będzie rozwijało. Myślę, że absolutnie to jest ta droga, bo to widać po całym hotelarstwie, że guest experience to jest temat, który no, jest coraz bardziej widoczny, mocny i świadomie hotelarze gdzieś do tego podchodzą. Chcą się też wyróżniać w pewien sposób, tak, na tle konkurencji. Czasy się zmieniają, więc siłą rzeczy myślę, że to jest dobra inwestycja i dobry kierunek, aby, aby w ten sposób pokazać, że mamy inne, ale indywidualne i dobre podejście do naszych gości, tak? Którzy, którym chcemy no właśnie zapewnić bogate doświadczenia z pobytu u nas po prostu. Mhm.
Tak, starajmy się mieć świadomych klientów i być świadomymi e, propagatorami e, piękna, urody i relaksu.
Mhm. I tym optymistycznym akcentem kończymy naszą rozmowę. Dziękuję Wam bardzo. No, moimi gośćmi była oczywiście Ania Tafelska. Dziękuję Ci, Aniu.
Dziękuję serdecznie.
I Monika Witkowska. Dziękuję, Moniko.
Dziękuję bardzo.
To była audycja pierwszego na świecie radia Horeca. Znajdziesz nas na w w w kropka horeca b c kropka p l.